Polska, biało-czerwoni, Polska, biało-czerwoni, Polska, biało-czerwoni. Hej, cześć, siemanko, z tej strony Bartolini, a to mój następny odcinek na tym kanale. A dzisiaj, no, co dzisiaj? No dzisiaj finał Ligi Euro dwa tysiące dwadzieścia. Polska kontra Portugalia. Ja się mogę doczekać, czy to biało-czerwoni zwyciężą, pewnie tak jak wy. Ale co, no, zobaczymy. Jest Portugalia kontra Polska, jeszcze wam tylko zobaczę. O, jest Portugalia kontra Polska, już wróciłem. Więc to, tylko można przejść. Mam nadzieję, że kibicujecie białym-czerwonym u mnie, jak i w rzeczywistości będziecie. No i co, skład, skład na mecz z Polską. Jezus, Pol-, z Portugalią oczywiście. Przez ten mecz się mylę. Co powiedzieć. Hmm. To ja się właśnie zastanawiam. Mm. Czy dać Kownackiego, czy dać Arkadiusza Milika? Ale dam Kownackiego, bo jest w lepszej formie. Tak samo dam Arkadiusza Rejca, który też jest w dobrej formie. I reszta to by było na tyle. I dam już... Nikogo już więcej nie dam. Szczęsny w ogóle jest w fatalnej formie, nie wiem czemu. No co to będzie za pojedynek? Robert Lewandowski kontra Cristiano Ronaldo. Myślę, że możemy przejść do meczu. Portugalia, reprezentacja Polski. Czy pokonamy obecnych mistrzów Europy? Za, za, dowiemy się już za kilkanaście minut. Zaczynamy! I jesteśmy na stadionie Wembley w Londynie. Finał Euro dwa tysiące dwadzieścia. Reprezentacja Portugalii, reprezentacja Polski. Jest i te trofeum, który, która każda reprezentacja chce zdobyć na tych mistrzostwach. A jedno z nich może być zespół Cristiano Ronaldo i zespół Roberta Lewandowskiego. O, oboju, oboju zawodników widzimy. I C R siedem i R L dziewięć. Ja nie będę przedłużał, tylko zaczynamy. Portugalia kontra Polska. Do boju Polacy. Fonte do Silwy. Ten do Pizziego. Pizzi. Do Bruno Fernandesza. Bruno Fernandes. Ładnie. Linetty. Kownacki. Kownacki. Klich. Lewandowski. Lewandowski! Rui Patricio.
Pierwszy strzał reprezentanta Polski na bramkę Portugalczyków. Bruno Fernandes. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Ma za dużo tutaj miejsca. Ronaldo! Szczęście, tam był chyba jeszcze rikoszet. Brawo, Wojtek. Jaka piła, to, no to, to było dopiero zagranie. Sędzio, tam nie było faulu czasami, panie sędzio? Sędzia jest innego zdania, ale o, ode, o, nie, mamy, mamy piłkę. Kownacki, Klich. Klich, dośrodkowanie. Linetty skakał najwyżej. Czy to będzie rzut rożny? Tak jest. Rzut rożny na biało-czerwony. Piotr Zieliński. Piotr Zieliński, dośrodkowanie na Linettego po raz kolejny. Reca zebrał, ale jeszcze podanie było niedokładne. Piłka wybita przez Portugalczyków. Pizzi do Jose Fonte. Fonte do Mario Ruiego. Piłka w Napoli przy piłce do Bruno Fernandesza. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. Fernandes. Dośrodkowanie na Ronaldo. Jezus Maria. Dobrze, że tylko na bramką, bo jakby to była brama, to chyba nie miałbym wątpliwości, że to był gol chyba Euro w tym sezonie. Szczęsny. Do Arkadiusza Recy. Reca zastępuje dzisiaj Maćka Rybusa. Reca do Lewandowskiego. Ten odegrał. Do Linettego. Linetty. Do Lewandowskiego i zdążysz, zdążysz, nie zdążysz, Robert. A dla gospodarzy w tym wypadku. Bernardo Silva, co zrobi tutaj Silva? Silva. Jeszcze Bernardo Silva do Pizziego, Pizzi. Zamieszanie. Ale piłkę wybijamy. Niedaleko, Bruno Fernandes zebrał. Fernandes, świetnie, Grzegorz Krychowiak. Grzesiu Krychowiak. I już. Jeszcze powalczył. Świetnie tutaj powalczył na piłkę Lewandowski. Klich. Zatrzymał się. Kownacki! jeden do zera reprezentacji Polski. Dawid Kownacki. Prowadzimy w wielkim finale na Mistrzostwa Europy dwa tysiące dwudziestego. I to Polacy na razie są bardzo blisko zdobycia trofeum. Dawid Kownacki. To chyba była jednak dobra decyzja, żeby go pozostawić na tym boisku w tym meczu. Miał nosa Paulo Sousa, że go wystawił, a nie Arkadiusza Milika.
No to jest dopiero człowiek, kurde no. Ale teraz nie mówmy szybko, bo tu mogło być jeden jeden już. Ruben Neves. Zieliński, Neves. Do Ronaldo, Ronaldo. Ruben Neves. Neves! Ale brama. Ale uderzył. I szybko Portugalczycy wyrównują niestety. Co za gol. Ależ uderzył, no muszę to powiedzieć. Wojtek był, mi się wydaje, że ta piłka poszła jeszcze od słupka. No Wojtek był bez szans. Tu Ronaldo, Neves, no z trzydziestu metrów gdzieś huknął. No tak, to było od słupka. No bez szans był Wojtek, no to przy słupeczku idealnie. Ładnie Ronaldo to wystawił. No Ruben Neves zobaczył, że ma dużo miejsca, uderzył. No i piłka w samo okienko trafiła. Prawie. No i z jeden do zera zrobiło się jeden do jednego. Jeszcze teraz Lewandowski źle zagrał. Ale dobrze, Le- Zieliński. Dobrze, jest, jest Piotrek faulowany. Mamy rzut wolny. Mamy to na krótko. Krychowiak do Bednarka. Jan Bednarek do Recy. Reca. Znowu do Bednarka, ten do Glika. Kamil Glik. Podszedł, podszedł bliżej. Do Zielińskiego. Ładnie Polacy robią akcję. Reca, dośrodkowanie będzie, tak jest. Lewandowski, Jezus Maria! No chciał to zrobić tak jak Cristiano Ronaldo. Tak samo się prawie złożył. I znowu nad bramką. Szkoda, że to nie wiem, no aby to był gol. Czemu to nie wpadło, Robert? Czemu? Pepe. Pizzi. João Cancelo. Ten do Mario Ruiego. Mario Rui. Świetnie. Rui Patricio. Do Mario Ruiego. Mario Rui do Brumy. Bruma. Bruma i dobrze. Świetnie Jan Bednarek. Brawo Jan. Klich. Linetty. Ale nie takie błędy w takim finale, Karol. To się może zemścić. Kto jak nie, nie to uderzył? No oczywiście to był Cristiano Ronaldo.
Linetty. Lewandowski. Zieliński. Zieliński! Dobry strzał Piotra, brawo Piotr. Świetnie, z problemami Mario Rui Patricio oczywiście. Pepe, Bruno Fernandes. Jose Fonte, Jose Fonte. Pizzi. Oczywiście pamiętamy, jak to się, jak to się skończyło w poprz-, przed pięcioma laty na Eu-, we Francji. Po rzutach karnych przegraliśmy po błędzie Kuby Błaszczykowskiego. Bo będzie dzisiaj tych karnych nie było. Panie sędzio, kończ pan ten mecz. Dobrze, jedziemy na pierwszą połowę. Remisujemy po pierwszej połowie jeden do jednego z Portugalią. Nie jest to tragiczny wynik. Patrzę na przebieg meczu. Dawid Gumowski w dwudziestej czwartej minucie zdobył gola, ale potem piękne uderzenie Rubena Nevesa. No i mamy do jeden do jednego. A ja muszę was na chwilę przeprosić, za chwilę wracam, bo muszę coś zrobić. Już jestem, mam nadzieję, że długo nie czekaliście na mnie. No ale coś musiałem zrobić, no serio. Dobra, ja tam gadam swoje, co tam miałem zrobić, a tu przecież jest finał Euro. Myślę, że możemy przejść do drugiej połowy. No i trzymamy oczywiście kciuki za biało-czerwonych. Zaczynamy drugą połowę. Robert Lewandowski. No i niech nas prowadzi kapitan reprezentacji Polski do zwycięstwa. Panowie, po trofeum. Klich, Bereszyński. Nie tak, nie tak, nie tak. Bruma, Bruma. Do Nevesa, Ruben Neves, do Bruno Fernandesa. Fernandes. Świetnie Kamil Glik. Teraz. To może być ta akcja. A i Robert się zagapił, ale był faulowany. Robert, no świetnie się zostawił, brawo, brawo. My.
Uderzenie Krychowiaka. Oj, oj, oj. No ale uderzył naprawdę fatalnie. Fonte, Pepe, Bruno Fernandes, Mario Ruiego. Mario Rui, ależ minął tutaj łatwo Bartosza Beresińskiego. Mario Rui do Bruno Fernandesa, Bruno Fernandes i Klich. Jeszcze Fernandes zagrał, uderzenie, Szczęsny broni. Brawo Wojtek, co to była za interwencja. Zieliński. Zieliński, aj, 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 aj. Szkoda, że tego Kownacki nie przejął. Ale ładne podanie, ładne podanie chyba do Piotra Zieliński. Przecież teraz Bruno Fernandes do Brumy, Bruma, Bruma, Bruma! Rikoszet. I będzie rzut rożny dla Portugalczyków. No na powtórce. Tutaj ładnie to zrobił Bruma. No nikt go nie atakował. No i rikoszet Grzegorza Krychowiaka. Bodajże. No teraz nie możemy zrobić, nie możemy stracić oczywiście gola. Oby to się tak nie stało. Blokujemy to. Dobrze. Ale nie pod nogi, nie pod nogi, nie pod nogi. Świetnie, powalczył. I niestety dwa jeden dla Portugalczyków. Totalny błąd Wojtka Szczęsnego, który niepotrzebnie wyszedł z bramki, no ale chciał dobrze. No i Portugalia od, odrabia straty. Dziesiąta minuta, dwa jeden, mamy jeszcze pół godziny. Więc coś co to robić, niestety. Portugalia dwa, Polska jeden. Ale tutaj również był błąd w obronie, bo tutaj był Bartosz Beresiński, no i między nogami siatę tutaj dostał Wojtek. No i dwa do jednego się robi. Chyba czas zmia- zmiany. No ja chyba sobie uruchomić skrzydła. Chyba uruchomić trzeba skrzydła. Tak mi się wydaje. Czyli tak. Kownackiemu ustawiamy oczywiście na C F. Tutaj na D M F. Dobra, Klich ma. Zieliński musi mieć tu. Za tego wejdzie sobie Sebastian Sz... Nie, Kamil Grosicki. Klich, okej. Dobra. Zrobimy to tak, zobaczymy, czy to coś zadziała. Panowie, no trzeba walczyć, trzeba walczyć, trzeba walczyć. Świetnie. Lewandowski za mocno sobie przyjął.
Jak nie możemy wygrać w regularnym czasie, to chociaż do dogrywki panowie doprowadźcie. Ja już mówię, jak tu będzie trzy jeden, to już jest pozamiatane. To, to już nie będzie co odrabiać. Klich, ładnie. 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 Uderzenie Kownackiego, broni Patrycjo. dwadzieścia minut pozostało. Biało-czerwonym do wyrównania. Nerwy takie mam. Pewnie jak wy, kto oglądacie oczywiście. No, mogliśmy się spodziewać, że tu może jednak pójść porażka z Portugalią. Bo to jest jednak mocny zespół. Kownacki nie był na spalonym. Ładnie Lewandowski. Znowu to samo, znowu ten błąd. Akcja Portugalczyków, piętnaście minut pozostało. Lewandowski. Do Kownackiego. Kownacki, idziesz Dawid. Lewandowski. Lewandowski! osiemdziesiąta ósma minuta! Przepraszam, siedemdziesiąta ósma minuta. dwa do dwóch. Robert Lewandowski! Pro, remisujemy z Portugalią dwa do dwóch. Dawid Kownacki z asystą, a Robert świetnie przemierzył. Brawo Robert. O to chodziło, o to chodziło. Mamy dwa do dwóch. Jeszcze dwanaście minut. Ale nerwy, nerwy. Klimu, tutaj, tutaj wiedzie Góralski. I na razie to tyle. João Felix, oj tutaj <laughs> grubo, grubo Portugalczycy zrobili zmianę. Bo teraz Ronaldo! Jest trzy do dwóch. Jest trzy do dwóch. No nie, chyba z sześćdziesiąt sekund wystarczyło Portugalczykom, czy minuta. Minuta, można powiedzieć, wystarczyło. I parę chyba sekund. I to, co zrobił Robert Lewandowski, to odwdzięczył mu się Cristiano Ronaldo. Obok, no, po słupku, jest niemożliwe. Wchodzi Góralski, no może tutaj on coś zrobi. Ja wiem, że jest też Kamil Grosicki na boisku. dziesięć minut. Jeszcze to, to jeszcze można odrobić.
Tylko teraz nie można stracić czwartej gol, czwartego gola. Bramki oczywiście. Lewandowski do Zielińskiego, Zieliński. Ale Patricio przechodził Kownackiego. osiemdziesiąta trzecia minuta. Końcówka meczu. Portugalia coraz bliżej niestety. Mam nadzieję, że jeśli przegramy, to i tak zostawcie łapkę w górę za tą walkę. To i tak zostawicie łapkę w górę. To była ciężka walka z tą Portugalią. No nie, bywa, bywa i tak. Może ja to za wcześnie mówię. No, chyba jednak nie. Pressing Roberta, no to już... Nie, to już chyba nic nie zmieni niestety. Gdzie cudy musiały stać. Trzy minuty, no. Może. Może teraz. Może to jest ostatnia akcja. To jest ostatnia akcja. Zieliński. Zieliński broni Patricio. Jezus. To będzie ostatnia akcja tego meczu. To będzie ostatnia akcja. No, mam nadzieję, że zostawicie tą łapkę w górę. Teraz! Ależ było blisko. Kamil Grosicki. I to jest niestety koniec. To jest niestety koniec. Przegrywamy w finale z Portugalią trzy do dwóch. Sam w to nie mogę, sam to nie mogę uwierzyć pewnie tak jak wy. Mam nadzieję, że tą łapkę w górę zostawicie. Ronaldo zawodnikiem meczu, nie mamy się co dziwić. No i Portugalia obroniła niestety trofeum. Najlepszym strzelcem są Robert Lewandowski i Cristiano Ronaldo. Dawid Kownacki zajął trzecie miejsce, pięć goli, Milik zdobył trzy gole, zdobył, został dziewiąty. Możemy zobaczyć tutaj Karona tego z golem trzydziestym, no. A najlepszym asystującym był Robert Lewandowski, cztery, tak samo jak Ruben Neves, no więc Robert poszalał w tym turnieju. No ale to i tak nie zmienia faktu, że przegraliśmy niestety.
Hmm. No to ja się mogę z wami żegnać niestety w, tych, w takich tragicznych okolicznościach. Bo to, co się działo w tym meczu, to jest niewiarygodne. Mam nadzieję, że zostawicie tą łapkę w górę. Subskrypcję, no ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że kibicowaliście teraz razem ze mną na tych mistrzostwach Europy. No i mam nadzieję, że będziecie kibicować również w rzeczywistości na tym Euro. A ja się z wami żegnam. Trzymajcie się do kolejnego odcinka na moim kanale.